Zdrawstwujcie, witamy was już dzień po powrocie z słonecznego Kaliningradu. Cześć, tu Łysy.
I Magda.
Eee, Magdo, jak ci minęła podróż do Rosji? Pamiętasz coś może? <laughs>
Pamiętam, że było strasznie gorąco i mam mega odcisk na pięcie i nie mogę chodzić przez niego, ale zobaczyliśmy bardzo dużo rzeczy. Chyba cały Kaliningrad przeszliśmy pieszo i na pewno mamy mnóstwo wspomnień, bo Rosjanie to są e, mega gościnni ludzie, naprawdę.
Tak. Tak.
Polecamy wyjazd do Rosji.
Ciekawie się tam jeździ samochodami, kiedy na przykład taksówką, kiedy ona robi wielki slalom. Myślałem, że to w Polsce jest ciężko z dziurami w drogach, a to jednak u nas jest luksus.
No po powrocie stamtąd na pewno doceniamy bardziej nasz kraj, ponieważ wcale nie jest tutaj tak źle. Niektóre miejsca w Kaliningradzie są naprawdę przerażające, jak za naszej komuny. Ale jeśli chodzi o tradycje i zwyczaje, które tam panują, to usłyszycie we wtorkowej audycji o kulturach. Także nie będziemy się tutaj rozwodzić. Pozdrawiamy naszych skautów, uczymy się języka.
Tak.
<laughs> Czego się nauczyliśmy?
E, Kruta.
Kruta.
Super.
Super. Kruta, super. Słówko do zapamiętania. I szykujcie się na to, że na pewno zaprosimy Rosjan do nas na start hufca we wrześniu, także mamy nadzieję, że Wam również uda się ich poznać.
Tak.
A co działo się w Elblągu, kiedy nas nie było?
A no w tą sobotę odbył się turniej piłki nożnej, chyba już drugi, drugi, tak? Turniej piłki nożnej, organizowany przez Krąg Klerycki.
Tak.
No i co? Kto wygrał w pionie harcerskim?
Udało nam się zdobyć informację, że pierwsze miejsce zajęło Mato.
Mato. No nic dziwnego, to są całkiem fajne chłopaki. A jak to drugie miejsce?
Całkiem, całkiem fajne i to zdolne.
O.
A na drugim miejscu e, było Navajo.
O, ciekawe. Artystyczna i sportowa drużyna chyba się szykuje taka.
Brawo, brawo. No i na trzecim kto był łysy? Pochwal się.
A, Impesa, no w końcu coś tam wykazali się. Na trzecim miejscu, na sześć drużyn, więc to jest bardzo dobrze.
E, a w pionie starszoharcerskim jak, się, jak to wyglądało?
Słyszałem, że w pionie starszoharcerskim pierwsze miejsce zajęła drużyna Ostoja.
No jest to drużyna wędrownicza, ale pewnie żadna inna się nie zgłosiła z racji tego, że my byliśmy w Rosji, także gratulujemy.
Mhm.
Ostoi zajęcia pierwszego miejsca, a na drugim?
Na drugim oczywiście Wisele.
Brawo, brawo dla Wiseli. Brawo. No niestety nie udało nam się dowiedzieć tego, kto był na trzecim. Mam nadzieję, że nasi słuchacze wiedzą to i gdzieś tutaj nam podpowiedzą oraz tym słuchaczom, którzy tego nie wiedzą. Także postaramy się zebrać nasze informacje na ten temat.
Gratulujemy wszystkim zwycięzcom oraz tym, którzy wzięli udział w turnieju. Mam nadzieję, że była to bardzo dobra zabawa. Pewnie tak było.
Zapraszamy na kolejny turniej. Co jeszcze?
We wtorek odbyła się zbiórka wyborcza Hufca, gdzie wybieraliśmy delegata na zjazd Z H P. Przyjechało do nas Braniewo, no i wspólnie, bez żadnych wyłamań, wybraliśmy na naszego reprezentanta Anię Śledzińską.
Pięć.
Mamy nadzieję, że będzie dobrym reprezentantem i że tam wy, wywalczy dla nas jakieś odpowiednie, odpowiednie, brakuje mi słowa, przywileje, no, niech będzie przywileje, że będzie tam stawać po naszej stronie i dzielnie walczyć o jakieś dobra dla nas, <laughs> dla, dla naszego rejonu.
Mhm. Odpowiednie przywileje. No co, co na takim zjeździe Z H P się można wywalczyć? O co tam się robi? Wybiera naczelnika czy coś takiego?
Wydaje mi się, że tak, że na zjeździe wybiera się nowe władze i też pewnie pisze się jakieś takie, tak jak u nas w Hufcu, że piszesz na cztery lata jakieś takie założenia, które będą zrealizowane, tak?
Mhm. Aha.
Czyli mogą zgłosić najbardziej istotne potrzeby naszego rejonu, które będą wzięte pod uwagę w strategii rozwojowej Hufca. Harcerstwo tak naprawdę. E, słuchajcie, słuchajcie, kończą się już terminy zapisów na nasze obozy. E, mamy tutaj parę propozycji. E, Szczep Wanbi wybiera się do Zarzęcina koło Bydgoszczy. E, tam proponują e, między innymi obóz żeglarski, czego już dawno w naszym Hufcu nie było.
O.
Tak, także jeśli ktoś by chciał, to serdecznie polecamy wybrać się na obóz z optymistami, gdzie można będzie nauczyć się pływać. E, na, znaczy będzie tam różny sprzęt do pływania, także na pewno będzie można się wiele nauczyć. Wybierają się tam takie drużyny jak Czetan, Navajo, Optymiści, Leśne Elfy, Gromada, tak, Niedźwiadki, Wesołe Niedźwiadki, Hesperia.
Optymiści.
Wybiera się z nimi również Patrol Silesia, patrol kuglarski naszego hufca oraz e, drużyna Knieje, która mocno współpracuje już teraz ze szczepem Wamdi. E, proponuje, Hufiec proponuje również obóz wędrowny Zakopane, Kraków, Wrocław i Zarzęcin, na który wybiera się Mato oraz Wapiti. E, Bukowina natomiast proponuje obóz w Bieszczadach. E, I jest jeszcze kolonia dla najmłodszych dzieci w Jarosławcu. Zachęcamy do zapisania się i szukania informacji na naszej stronie internetowej, ponieważ terminy już dobiegają końca. Co jeszcze w ostatnim tygodniu? Wiemy również, że odbył się zlot szczepu pasłęckiego. Jeszcze nie udało nam się dowiedzieć, co tam się działo, ale obiecujemy, że zdradzimy Wam więcej informacji podczas kolejnej audycji.
Tak, i pamiętajcie, że za sześć dni już jest Dzień Matki, więc nie, nie zapomnijcie o nim.
O Boże, Dzień Matki.
To bardzo ważne. Możecie kupić kwiaty na przykład w jakiejś kwiaciarni takiej. Jak to...
Retro na przykład.
No, o, na przykład.
To jest dobra kwiaciarnia, słyszałam.
<laughs>
<laughs> Można tam spotkać łysego, często on tam lubi kupować kwiaty.
Tak. A jak chcecie się na te obozy zapisywać, to raczej radzę, tak jeszcze wracając, radzę zrobić to szybko, bo słyszałem, że do Bukowiny już chyba nie ma miejsc.
No i że chyba kończą się terminy nie tylko na naszym obozie, ale również na innych, także szybciutko, szybciutko, jakby ktoś jeszcze nie zdążył do tej pory tego zrobić.
No. No.
Tymczasem żegnamy się z wami i do zobaczenia za tydzień.
Cześć!